Jest z nami Gerard i Gerard jest do Waszej dyspozycji.
Gerard, może najpierw o meczu i o rzutach karnych powiedz, jak to wygląda, bo chyba jakiś problem jest z rzutami karnymi, bo już od wiosny jest i...
Rzuty karne to nie łatwo strzelać. Bardzo, bardzo łatwo wygląda strzelać karnego, ale nie jest tak proste. Czemu strzelił Lipa? Nie wiem, może to na pewno decyzja trenera, on na przykład, nie wiem, czy on dobrze się czuł w tym momencie, żeby strzelać. Prawda jest taka, że gdyby strzelać ten karny, no to mecz się zmienia kompletnie. I myślę, że dzisiaj Piast wygra te spotkanie. Ale to jest loteria. No, dopiero początek, pierwszy mecz. Zawsze ja tak mówiłem, bo zawsze się mówiło, że no pierwsze mecze nieważne, no pierwsze mecze są ważne, bo wtedy jak punktujesz, pierwsze 3-4 kolejki punktujesz, no to potem patrzysz na tabelę, już jesteś troszeczkę w górę i łatwo się gra, mniej presja. Szkoda, że dzisiaj drużyna nie mógł wygrywać ten mecz, bo pierwsza połowa dobrze wyglądał Piast, druga to co ja oglądałem, bo kilka minut byłem w młyn i mało oglądałem mecz, ale druga połowa Raków był lepszy, Raków miał więcej piłka, Raków był no, groźny, bo Raków jest taka ciężka drużyna grać przeciwko. Ja nigdy nie lubiłem grać przeciwko Raków Częstochowa, bo musiałem biegać no, za dużo. No. I tak dzisiaj, no, szkoda, że przegraliśmy ten mecz, ale trzeba iść na następne i wygrywać, albo punktować, wygrywać.
Powiedz właśnie, jak się oglądał mecz z Młyna?
O, ciężko to. Ciężko się ogląda, bo cały czas śpiewasz albo... No ale fajnie, fajnie. Pierwszy raz byłem na młyn. Nie wiem, też dla mnie to jest... Nie wiem, czy... Gest, żeby podziękować w kibicy z młyna, bo od kiedy jestem w Piaście Gliwice, zawsze dopingowali, cała drużyna zawsze dopingowali moje imię, śpiewali moje imię i no i dzisiaj chciałem podziękować ich, i jedyne co mogłem robić jest śpiewać z nimi razem.
Właśnie co poczułeś, jak przyjechałeś teraz do Gliwic, że to już...
Kurde, to są duże emocje, bo jak byłem w Hiszpanii i mówię, no wiem, że będzie pożegnania, nie wiem co klub przygotuje, ale emocje może już nie będą te same, a nagle Wrócę do Gliwic i wczoraj spacerowałem wieczorem i wszyscy ludzie ze mną rozmawiali, miłe słowa o moja osoba. Przepiękne, nie wiem dlaczego ja zasługuję za tyle miłości, bo tylko jestem człowiek, który grał piłkę i tyle, no i ja myślę, że nie zasługuję za tyle miłości, ale naprawdę dziękuję bardzo chciałem podziękować wszystkim kibice, wszystkim mieszkańcom Gliwicy, bo nie tylko mi dopingowali kibice Piasta, są ludzie, którzy nie chodzą na stadion, którzy też są kibice Piasta i też kiedy się spotkałem z nimi na miasto, zawsze byli wszyscy miły ze mną.
Mają Państwo pytania?
Powiedz, Gerard, czy tam u siebie będziesz tylko grał w piłkę? Wiadomo, to jest piąta liga, czy jeszcze coś innego będziesz robił?
Będę grał piłkę, teraz ta drużyna na przykład już nie trenują rano, trenują po południu, godzina 19:30 i bo ludzie tam no, muszą pracować, bo nie zarabiają, zarabiają bardzo mało. Ale ja, dobra, mimo to, że piąta liga, ja to będę grał na maksa, bo czuję się dobrze i nie umiem grać w 50%. No, prawda jest taka, że będę miał prawie cały dzień wolny, no to ten cały dzień wolny nie będzie leżał na kanapie, no codziennie. Będę powoli już pracować w rodziców, obok mój teść, on musi mnie uczyć, bo opony wiem, że są okrągłe, ale nic więcej. Trzeba się uczyć, ale myślę, że dam radę, no, tak jak zawsze mówiłem, bo ludzie, nie wiem, są ludzie, którzy szanują, że wracam do domu i będę pracować, ale są ludzie, którzy się śmieją, że kurde, że Gerard Badia nie można, jak można Gerard Badia zmieniać opony? No słuchaj, ja nie jestem milionerem, ja nie zarabiam miliony euro, żeby skończyć moja kariera i iść na wakacje całe życie, do końca życia. No to nie, ja bardzo dobrze zarabiałem w Piaście, ale teraz trzeba też troszkę no, pracować, no trzeba patrzeć troszkę do przodu, i przyszłość i myślę, że najlepiej dla mnie, dla mojej rodziny jest pracować wszyscy razem. Dzieci są zadowolone w domu, zaczynają szkołę i ja będę pracował i będę grał w piłkę, no to mam wszystko.
Jasne. A będziesz jakiś pomysł pomagał klubowi?
Tak, ja z Piastem pierwsze, że jestem na dyspozycji, że jak jakikolwiek pomoc, co będą potrzebować, no to oni mają mój telefon, tak jak wy.
Zawsze mogą zadzwonić do mnie i to, co ja będę robił z Piastem, no to nie trzeba być bardzo inteligentny, no ja trener nie będzie, to ja będę pomagać, jak klub na przykład będzie potrzebował jakiś zawodnik w Hiszpanii i będę musiał rozmawiać z ten zawodnik, no to ja jestem chętny, żeby dzwonić do ten zawodnik, rozmawiać, tłumaczyć, powiedzieć co i jak wygląda Piast Gliwice, jak wygląda Gliwice, jak wygląda Ekstraklasa. Myślę, że dla zawodników obcokrajowców łatwiej się rozmawia ze mną, pierwszy, bo język i drugi, bo wiesz, piłka nożna są dużo ludzi, którzy są między piłkarze, kluby, menadżerów, którzy wszyscy chcą zarabiać pieniądze i prawda mówią, nie wszyscy mówią prawda. I łatwiej mi się wydaje, że będzie rozmawiać ze mną, no. I ja to, jak będę mógł pomagać ludziom, no to zrobię bez problemu.
Wszystko?
No ja na koniec, to jak nie macie jakieś pytania, bo się znamy prawie 8 lat. Chciałem was podziękować za zawsze miłe słowa, bo zawsze pisaliście, gadaliście o Gerard Badia, używaliście bardzo dobre słowa. Powiedziałem to samo w Canal Plus, wszystkich dziennikarzy. Jak rozmawialiście o mnie, jak strona boisko, strona, no, jak kiedy grałem słabo, krytykowaliśmy, mnie krytykowaliście, kiedy grałem dobrze, to pochwaliliśmy, ale zawsze byliście miłe i ja to bardzo szanuję i chciałem was podziękować wszystkim dziennikarzy za jak potraktowaliście moją osobę. Bo miło się współpracował z wami. No.
To dziękuję bardzo i widzimy się w czwartek. Przed meczem ze Stalą Mielec.
Z tobą też się pracował dobrze, z tobą tak średnio, ale co mam robić?
Za dużo chciałem, nie?
<laughs> Dziękuję wam bardzo.